Dzisiaj kłamstwa Majewskiego o Morzu Trzcin.
W Biblii wszędzie czytamy o Morzu Czerwonym, jak Izraelici wychodzili z Egiptu, tak? Mojżesz rozdzielił wody Morza Czerwonego, wszyscy powiedzą. Izraelici przeszli przez Morze Czerwone. Wyjście z Egiptu przez Morze Czerwone. A nigdzie w Starym Testamencie nie ma mowy, mowy, mowy o Morzu Czerwonym. Mamy Jam Suf hebrajskie, które określa jakieś morze trzcin, morze tataraku, może jakieś, być może morze krańcowe, bo suf to może być końcówka, kraniec, ale prawdopodobnie oznacza jakieś, jakąś roślinę słodkowodną.
Czyli jezioro.
Czyli jezioro, nie? W Biblii Starego Testamentu mamy Jam Suf, czyli dosłownie morze trzcin albo w ogóle zbiornik trzcin.
Izajasz, punkt dziesiąty. Czy nie ty wysuszyłeś morze, wodę niezmiernej głębiny, któreś obróciło głębię morską w drogę, aby przeszli wybawieni?
Jam Suf oznacza bardziej morze trzcin, morze sitowia. To się wzięło oczywiście z Greki, Septuaginty. Greka, nie wiedząc jak to przetłumaczyć, przetłumaczyła po prostu, a gdzieś tam jakiś był zbiornik, no to przetłumaczyli Morze Czerwone, nie?
Grecy nie wiedzieli. Co za idiotyzm. Herodot sto pięćdziesiąt lat przed najstarszą y, Torą, prawda, samarytańską pisał. Persowie mieszkają aż po Morze Południowe, które nazywa się Czerwonym. No, tutaj jest Persja. I nagle Majewski twierdzi, że Grecy po prostu nie wiedzieli, gdzie jest Morze Czerwone i dlatego szukali go u niby Żydów w trzcinach po prostu. No i dodać do tego należy, że oczywiście, jak słychać, Majewski takie pierdoły może opowiadać bez końca.
I takich rzeczy ja mógłbym, słuchaj, to moglibyśmy cztery godziny siedzieć, ja mógłbym opowiadać. Wtedy Lilith wypowiedziała sekretne imię Boga. Unosi się w powietrze i odfrunęła. Aniołowie udali się, zgodnie z tym poleceniem Boga, udali się za nią i dogonili ją na głębokim morzu pośród wzburzonych wód, w których zginą Egipcjanie. Tak jak powiedziałem, to są właśnie te wody Morza Sitowia, wody Morza Czerwonego. Na głębokim morzu pośród wzburzonych wód, tak jak powiedziałem, to są właśnie te wody Morza Sitowia, wody Morza Czerwonego.
No i jak się okazuje, aniołowie znaleźli ją, prawda, w polu trzcin głębinowych, prawda, Morza Czerwonego. Majewski, lecz się, człowieku.
I przybyli do morza Al-Ahmar, to jest do morza Iretra, do Erytrei, które zostało przepołowione przez Mojżesza na pół i którego głęb- w którego głębiny weszli Izraelici.
I jeszcze na tym robi kaskę w Patronite'cie, nakłaniając ludzi do płacenia, czyli wyłudzenie pieniędzy.
W tym sensie, żeby ktoś mnie tak zaatakował, że faktycznie, nie wiem, obalił zupełnie to, co ja mówię. Czasem się pomylę.
Oto, proszę Państwa, na razie cztery filmy i tyle shortów o tak zwanych pomyłkach Majewskiego. Do przeglądarki YouTube'a proszę wpisać słowo erozja i tam wyskoczy nasz kanał.